Moje drogie, kolejnym pytaniem, ale i też bardzo ważnym krokiem w makijażu są odpowiednie brwi. I część z Was ma pewnie pięknie wyrysowane, zaznaczone brwi, ale zdecydowana większość ma z dawnych czasów źle wypielęgnowane brwi, wyskubane, nie układają się, są nieregularne, albo też pojawia się w pewnym momencie życia dziewczyny też bardziej widoczna dysproporcja, czyli jedna część mamy większą, wyżej, druga jest bardziej opadająca, tak jak w moim przypadku. I ja muszę sobie domalowywać brwi, żeby wyglądały bardzo fajnie. No i teraz Wam pokażę, żeby one były mniej więcej identyczne, co ja zrobię. Będę używała do tego perfekcyjnej kredki do brwi. I zaznaczam sobie linię dolną i tą linię początkową, gdzie trochę będzie mi brakowało, brakowało brwi. Kolejny zaznaczam najwyższy punkt. I zobaczcie, ja idę tutaj. Trochę będę się starała zrobić na równi, chociaż też nie wiem, nie jest to takie proste. Zaznaczam sobie taką tutaj kreskę, od której domaluję kilka włosków, tych brakujących. I teraz tak na dobrą sprawę, o tutaj sobie pociągnę kreskę i stąd domaluję tu dopiero. Ok, widzicie tą końcóweczkę? Czyli to są te braki, które muszę domalować. I teraz tą kropkę połączę sobie o tutaj z tymi włoskami. Ok, żeby się tu nie bać. I kredka jest bardzo miękka, bardzo łatwo nią jest malować, domalowywać sobie te włoski, ale jak zastygnie, bo ona za chwilę zastyga, to jest mega trwała. Zobaczcie, te brwi prawie wyglądają tak samo. One nie będą nigdy identyczne, ale prawie takie same. Jest to perfekcyjna kredka do brwi. Mamy cztery kolory i ja jestem od tego, żeby dobrać odpowiedni dla Ciebie.